Do zobaczenia.
Wydarzenia to główne źródło aktualnych informacji dla Polaków i najpopularniejszy program informacyjny w kraju. Tworzymy najbardziej wiarygodny i obiektywny serwis informacyjny. Wydarzenia. Codziennie o osiemnastej pięćdziesiąt w Polsacie i Polsat News. Jesteśmy zawsze w centrum wydarzeń. Od zaskakujących faktów.
Niemal osiemnaście procent Bałtyku jest już całkiem martwe.
Ciekawostki, zmiany w regulacjach prawnych i ekorozwiązania, które można wprowadzić do naszych domów. Czysta Polska. W każdą sobotę o szesnastej trzydzieści w Polsat News.
Moja córcia ma szesnaście lat, mimo to nie chodzi ani nie mówi, ale rozumiemy się bez słów. Bardzo się kochamy. Cierpi na rzadką chorobę genetyczną, zespół Wolfa-Hirschhorna. Ma wadę serduszka, jest po operacji rozszczepu podniebienia. Dążymy do tego, żeby przynajmniej chodziła, żebyśmy jak najdłużej były razem, żeby ona była szczęśliwa.
Pomóż Karolinie i innym podopiecznym Fundacji Polsat. Wyślij S M S pod numer siedemdziesiąt pięć trzydzieści jeden o treści pomoc. Fundacja Polsat. Jesteśmy dla dzieci.